Pany, tędy bym poszedł.
Tantra serca. Nie będzie klapsa?
Are we going the right direction?
No, bo nie widziałam tego kaktusa.
Ale płotku też nie widzieliśmy i to.
No, ale za to jest kwiat. Może nie zdążę na taksówkę, ale za to mam kwiat chociaż. No w Indiach jest po prostu tak, jak wyglądają moje okulary teraz, taki świat. Moje okulary zostały roztańczone na stole podczas weselicha.
Wow.
I teraz świat widzę trzecim okiem, policzkiem. Taki jest teraz świat. Taki. Zostaję.
Cóż za krzaki.
W tym tamaryszkowym gaju zostaniemy.
Mam cudowne wspomnienia z tamaryszkiem. Pod takim pięknym tamaryszkiem robiłam wieniec dla swojego ukochanego.
Tak? Z jakiej okazji?
Tak. Został moim mężem.
Naprawdę?
Tak, jestem teraz żoną.
I co?
Na całe życie. No i cudownie.
A pani z kamerą to jest od tej...
Nie.
Od tego...
Nie.
A skąd?
Z telewizji Serca, proszę pana.
Tak, tak, to ja znam. Oglądam czasem, bardzo lubię programy niektóre.
No, no.
Zwłaszcza poranne medytacje przy kawie, bardzo lubię, bardzo.
Te od...
Telewizję lubię, bo tam nie ma reklam.
Reklam nie ma. Mhm.
Tam nie przerywają.
No.
Jak leci jakiś program, to do końca, nie?
Tak, do końca jest program.
Bardzo mi się to podoba. Mogliby radio zrobić.
Mogliby, też tak uważam.
Gdzie są mężczyźni? W wodzie głowy widać, płyną, walczą z falą.
Główki widać.
Poczekamy, aż wyjdą na brzeg. Wmawiamy sobie, że nie umiemy pływać, nie?
Kocham cię!
W tym roku, słuchajcie, stworzył się dopiero teraz krąg mężczyzn.
Kocham cię.
No i taka też piękna, jak to widzę, że na przykład samemu czegoś nie dokonam, po prostu nie ma szans, ale w kręgu po prostu można rzeczy niemożliwe.
Niemożliwe, dokładnie. Moc kręgu, nie?
So alone I cannot do something.
Moc spotkania, moc relacji. Dopóki ludzie nie wejdą w relację taką prawdziwą, to potem będą wojny.
No po prostu no weszliśmy w taki stan tak zwanego małżeństwa tantrycznego.
Aha, i co to jest? I czym się różni od zwykłego?
No po prostu jeszcze nie wiemy.
Jeszcze do końca nie wiadomo, bo...
Kochaj.
Jak długo
A jak nie potrafisz kochać, to kochaj.
2 tygodnie, 3 całe.
A jak przestajesz kochać, to kochaj.
Ile tutaj siedzimy na plaży?
A jak jest ci trudno, to się naucz.
Ile my tak potrafimy
Znaczy tak, no.
Zaangażowanie, entuzjazm i działanie. Mocą serca.
Dużo szczęścia, radości i miłości.
Wzięliście ślub? W Indiach?
Czyli wzięliśmy.
<laughs> Wzięliśmy razem z nimi. Pięknie.
Na razie to odkrywamy.
Podobno
Po prostu dostaliśmy taki prezent i go odpakowujemy.
nawet w przyszłym życiu będziemy jeszcze razem i potem w następnym jeszcze będziemy razem, bo oni nam taką tasiemkę zawiązali na dłoni.
I moje życie samotne dobiegło końca.
Oni kto?
Maria i Gajo.
Maria i Gajo po prostu obmyli nam stopy. To było takie cudowne. Mnie karmili, obmywali, pieścili.
Niech pali się powoli.
No i w tym małżeństwie, no to tak teraz będzie właśnie. Będę karmiona, <laughs> pieszczona, będziemy sobie myć stopy.
Będziemy sobie myć stopy. O, przepraszam panią kamerzystkę, ja bym chciał coś pokazać fajnego.
Słucham. A proszę bardzo, proszę bardzo, ja chętnie popatrzę.
Ci, co tutaj byli, to widzieli, a ci, którzy nie byli, to zobaczą. To jest taka roślinka, która się nazywa mimoza.
O!
Mimoza i to mi moja ukochana żona pokazała parę dni temu. Proszę zobaczyć, co się dzieje z mimozą, kiedy dotkniemy jej listków. 3, 4.
A co się dzieje? Bo ja jakby tego nie widzę.
No, składają się listeczki.
Ach, rzeczywiście.
Musimy poszukać kolejnych.
A niesamowite.
Tu jest jeszcze.
Lubię też ten kanał sportowy, popołudniowy bardzo. Nie pamiętam, jak on się nazywa.
Dynamika serca.
A, popołudnie z dynamiką, tak.
O, biały.
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Shivaya Namaha. Shivaya Namaha.
Shivaya Namaha. Shivaya Namaha. Shambho Shankara Namah Shivaya. Girija Shankara Namah Shivaya. Shambho Shankara Namah Shivaya. Girija Shankara Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Shivaya Namaha. Shivaya Namaha. Shambho Shankara Namah Shivaya. Girija Shankara Namah Shivaya.
Cóż to za miejsce jest?
Tutaj kilka dni temu
W rytuale, w którym byłam karmiona, pieszczona, po prostu ukochana. Nagle idę, a stamtąd wyskakują mężczyźni i mój mąż zagonił mnie tu.
jej mąż, czyli ja, zagonił ją w krzaki i zrobił tak.
Ja robiłam.
A ja robiłem.
There's nothing you can do that can't be done. Nothing you can sing that can't be sung. Nothing you can say, but you can learn how to play the game. It's easy. There's nothing you can make that can't be made. No one you can save that can't be saved. Yeah. Nothing you can do, but you can learn how to be you in time. It's easy. All you need is love. All you need is love.
All you need is love, love, love is all you need.
Czystej wody dajcie nam, dajcie, dajcie nam. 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 Czystej wody, czystej wody, oh yeah! Czystej wody, dajcie wody, dajcie, dajcie wody, dajcie wody, czystej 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 wody.
Ogłaszamy was mężem i żoną!
Nothing you can know that isn't known. Nothing you can see that isn't shown. Nowhere you can be that isn't where you're meant to be. Easy. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love. Love is all you need.